Halo, dobry wieczór.
Wieczór.
Nie, coś słabo słyszę.
No ja dobrze pana słyszę.
O, teraz lepiej słyszę. Halo, halo, halo. O, słychać.
Mhm. Tak.
Tak, no, dzwonię tutaj od nas z Kawnic.
Mhm.
No, dostałem w sumie, mieszkamy praktycznie po sąsiedzku, ale no, tak jakby nie mamy kontaktu. No, dzwonię do pana, żeby, no, żeby pan nie, bo tu już Sylwestra pan strzelał chyba petardami, z lunk mi pan też tam zwierzęta, psy i tak dalej. To po prostu chciałem powiedzieć, że właśnie to jest nieładne zachowanie, tak?
Jak ja strzelałem petardami?
Znaczy, no nie wiem, no mi tu sąsiad powiedział, że to raczej pan strzela, bo podobno pan co roku strzela, więc podejrzenie jest.
Ja nawet na drodze nie byłem, a pan będziesz mi tu bzdury opowiadał.
No podejrzenie jest na pana pierwsze, tak? No to więc ja dzwonię, żeby się dopytać. Więc no,
Ja nie wiem, o co panu chodzi w ogóle.
no widzi pan, no ja do końca nie wiem, czy to pan jest, tak? Tak podejrzewamy tutaj znajomych, no tu gdzie mieszkamy, no nie jest jakoś nas dużo. Gdzie pan, wie pan może, gdzie jest apteka u nas, albo Lewiatan?
No i co z tego, że wiem?
No to sąsiedzi powiedzieli, że to raczej pan lubi strzelać.
Tylko, że ja...
Powiedzieli, że raczej pan lubi strzelać petardami.
No, tylko, że ja nie mieszkam koło Lewiatana, ani koło apteki.
No tak, ale tu sąsiad spod Lewiatana powiedział, że to raczej pan.
Bzdury pan jakieś opowiadasz. Ja nawet petard w tym roku w ręcach nie miałem ani w tamtym. Że od lat nie wychodzę, a nawet na jak strzelają.
No nie wiem, no i mówię, nie wiem, bo ja...
A w ogóle do kogo pan dzwonisz? Wiesz pan, do kogo dzwonisz?
Robert, dobrze mówię?
No i co z tego, że Robert?
Aha, czyli dobrze trafiłem. Słuchaj mnie. Mieszkamy w jednej miejscowości, jeśli to prawda z tym Jeśli...
No i co z tego, jak ja nie strzelam żadnymi petardami? Człowieku, czego ty chcesz ode mnie?
Dobra, słuchaj mnie, ja nie chcę jakoś tam przecież robić żadnej wojny, tylko słuchaj. Jak już ty nawet strzelasz czy nie strzelasz, to sobie strzelaj tam gdzieś dalej, a nie mi będziesz płoszył psy.
Ale co mnie oskarżasz? No o coś, jak w ogóle, człowieku, nie wiem, weź się na wstrzymanie albo szukaj innych winnych, jak ja nie używam żadnych petard, człowieku.
No.
O co ci się rozchodzi?
Ja dostałem tylko informację, że lubiałeś...
No to idź do tego informatora, niech się zmieni, bo bzdury opowiadasz.
Że... Dobra. Ale ja nie mówię, że akurat teraz strzelałeś, ale powiedzieli mi, że ty lubiłeś sobie kiedyś postrzelać, więc...
A co mnie to obchodzi, co kto mówi? Co mnie to obchodzi, co kto mówi?
No to... No widzisz, ale ludzie cię tu znają i dali namiary, to...
No i co, że mnie znają, jak i bzdury opowiadają.
I powiedzieli, jaki niezły jesteś gagatek. <laughs> Wiedziałem, że jak powiem, że niezły gagatek,